Witam wszystkich, mam na imię Karol, w Japonii używam imienia Aoi i mieszkam w Japonii od roku dwa tysiące osiemnastego w mieście Osaka i prawdopodobnie mieszkać będę tutaj cały czas. E, najbardziej brakuje mi polskiego chleba, bo dostać coś, co nawet jest podobne w smaku, jest no, praktycznie niemożliwe tutaj. Wszystko inne można dostać, jest droższe, dużo droższe niż w Polsce, porównywalnie do pensji nawet, ale da się dostać wszystko inne. Coś dziwnego albo zaskakującego to trudne pytanie, bo nic takiego się zbytnio nie zdarzyło, ale zanim przyjechałem tutaj do pracy, mieszkać też na stałe, to byłem raz na wycieczce i ustąpiłem, e, miejsca w autobusie babci, tak, jak, tak koło osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki babcia. E, I us-, po ustąpieniu jej miejsca stałem tam, gdzie ona stała, czyli przede mną, i zamiast podziękować mi, to dostałem trzy kopniaki w piszczel. Ale to jest pojedynczy przypadek. Tak, jest, y, coś odmiennego od polskiej kultury w tym, że Japończycy zbytnio nie mówią swoich myśli, nie mówią tego, co sądzą, nie mają swojego zdania, które jest publiczne, mają swoje zdanie, które jest w ich głowie i które zna tylko ich rodzina i bardzo bliscy znajomi, a na przykład w pracy albo przy mniej takich bliskich znajomych oni mają takie swoją, jak to powiedzieć, e, typową japońską odpowiedź na wszystkie możliwe pytania i odpowiedzi, żeby ty przypadkiem tylko się nie, nie wychylać. Nawet jeżeli to zaszkodziłoby im, że nie powiedzą swojego zdania, to oni tego nie powiedzą. Nie sądzę, że którakolwiek przebija którąkolwiek kuchnię, bo one są fundamentalnie całkowicie inne i różne. Są potrawy w Polsce, których w Japonii się nawet ludziom nie śnią takie, że mogą być, typu na przykład flaki albo bigos, albo rodzaje i ilość y, wędlin, sposobu przygotowania mięsa, jak jest w Polsce, to w Japonii to jest nie do pomyślenia. A no odwrót tak samo tutaj, jakie jest y, sposoby przygotowania produktów z morza, y, ryby i różne inne potrawy, które są na przykład y, pochodzące z Chin, ale zostały trochę zaaranżowane na japońską To powiem tak, że japoński język zmieniony i podniebienie, o to jest słowo, japońskie podniebienie zostało zmienione i no jest bardzo dużo różnej kuchni, której w Polsce też nie ma i ludzie sobie nie mogli wyobrazić tam. Obie są smaczne i fajne i obie mają swoje dobre i takie mm, strony. Największą zaletą w Japonii będzie, hmm, tak to powiem krótko, godne życie, dobra pensja, yy, niedrogie mieszkania, niedrogie jedzenie. Ogólnie żyje się lepiej niż w Polsce. I nawet żyłem też w Anglii przez siedem lat wcześniej i też jest dużo wyższy poziom życia niż w Anglii i tak samo jak i w Polsce. Prawdopodobnie gdziekolwiek w Europie jest niższy poziom życia niż w Japonii. Nie różnił się praktycznie w ogóle od y, codzienności, bo jedyne co się zmieniło to, że restauracje były zamknięte po godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, zależnie od którego lockdownu to było. A ten cały lockdown polegał tylko na tym, że kraj prosił o to, żeby ludzie nie wychodzili, bez żadnego przymusu, żadnych kar ani niczego. I tylko były restauracje pozamykane wieczorem, żeby no, ludzie, którzy pracują do e, późnego wieczora, czyli większość osób, które mieszka w Japonii, nie chodziło po restauracjach, po barach i różnych miejscach do picia i roznosiło choroby. A tak to nie było żadnych innych różnic złych. Dobra różnica była jedna w tym, że e, państwo dało dużo pieniędzy dla miejsc turystycznych i były zniżki na pół ceny, siedemdziesiąt procent na wycieczki do różnych miejsc w, w środku Japonii, nie za granicą. Mm, takich atrakcji jest bardzo wiele w Japonii i no większość tych takich polecanych przez Google jest, no jak zobaczy się jedno, to już zobaczyło się wszystkie tak naprawdę. Tak jakby ktoś przyjechał na wycieczkę, to i to polecam, no odwiedzić tak dwie, trzy świątynie, a potem przejść się po zwykłych uliczkach, popatrzeć się, jak małe są sklepiki, małe restauracje, gdzie wejdzie na przykład maksymalnie sześć siedem osób i wejść do takiej restauracji i no nawet jak nie znacie japońskiego, to użyć translatora czy czegokolwiek, jakoś im za, zakomunikować to, że chcecie na przykład coś takiego zjeść, bo idąc do restauracji, gdzie jest menu po angielsku, nie znajdziecie takich typowych japońskich smaków, tylko bardziej takie zjednolicone, no, japońskie smaki.
Z nietypową ciekawostką turystyczną byłoby na przykład to, że w prefekturze Hattori, jak dobrze pamiętam nazwę, jest taka mini pustynia, gdzie można usiąść na wielbłądzie i mieć taką mini przejażdżkę, że pojechało się niby do Afryki, ale jest się w Japonii. I ogólnie w Japonii jest wiele takich klimatów. Na przykład jak pojedziemy na północ, to jest syberyjski klimat, czyli jeszcze zimniej niż w Polsce, inny jest zapach wiatru, inaczej ogólnie jest klimat. A czym idziemy bardziej na południe, tym jest cieplej, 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 aż trafimy na tropikalne wyspy Okinawa, więc mamy cały równik, od, od tropików po tereny syberyjskie mamy wszystko, więc zależnie od tego, na jakim poziomie równika jesteśmy, jest całkowicie inny klimat i całkowicie, no, jakbyśmy w innym kraju byli. I to jest, myślę, ciekawe. Są praktycznie dwa zdania tutaj. Jedno zdanie jest głównie przez ludzi, którzy są bardzo pro aktualnemu rządowi i wierzą w to, że to, co rząd robi, jest dobre dla Japonii i to są ludzie, którzy popierają igrzyska, a wszyscy inni myślą, że to nie będzie dobry pomysł zdecydowanie dlatego, że jest korona teraz i przyjmowanie ludzi z zagranicy, to Japończycy też nie mają zbytnio takich dobrych opinii o wielu ludziach z innych krajów. Oni sądzą, że raczej to nie będzie dobrym pomysłem robić igrzyska i ja tak samo sądzę. Najlepiej by było, jakby przestali wpuszczać wszystkich z zagranicy, żeby no, zdławić tą koronę, nie? I tak też sporo osób myśli. E, tak, kultura pracy w Japonii jest, no, ładnie mówiąc solidna, a nieładnie mówiąc okropna. E, na przykład jak większość pracy tutaj to jest praca biurowa i są ludzie różnego szczebla. Zazwyczaj mamy zwykłych pracowników, assistant manager, manager i wyższy manager. Jak twój przełożony nie wyjdzie z pracy, to wychodzenie z pracy przed nim to jest takie no, takie nie, nie, tego się nie robi i dlatego wiele osób zostaje dłużej, bo no w Japonii jest tak, że czym jesteś starszy, czym dłużej pracujesz w danej firmie, tym masz wyższą pozycję. To nie jest tak, czym lepiej pracujesz, tylko czym dłużej pracujesz, w sensie rocznikowo. Więc ci ludzie są starsi ludzie, a starsi ludzie, jak wiadomo, mają swoje sposoby myślenia inne od młodych ludzi. Więc dla nich pracowanie od siódmej rano do dwudziestej pierwszej to są takie no normalne, no, no praca, praca, trzeba robić pracę, nie?
I młodzi ludzie, nawet jak im coś się nie podoba, to dużo osób Japończyków, już wcześniej mówiłem, e, oni nie lubią e, wystawać z tłumu. Jak jest e, takie ogólnie myślenie, że wychodzenie przed szefem jest niedobre, to większość osób nie wyjdzie przed szefem. Nieważne co, nie wyjdzie przed szefem, no, no może jakby i może mama umrze, to może pójdą e, wcześniej, ale też widziałem takie sytuacje, że komuś umarł, umarli rodzice i następnego dnia był już w pracy. Więc praca jest dla nich e, bardzo ważna, nawet za bardzo ważna. Ale no, ja to olewam. Ja wychodzę o, o tej godzinie, o której mam ustalone, że wychodzę i po prostu mówię, no, no cześć, pa, pa. <laughs>